No, witam was ponownie i jesteśmy w jaskini. Jeżeli nie wiecie dlaczego i nie widzieliście poprzedniego odcinka, który był świetny, bo byliśmy w innej krainie, która była w ogóle zajebista, to zapraszam oczywiście. A teraz jesteśmy w lawowej jaskini i bardzo chciałbym się przedostać nad tym... O, dałem radę. Bez damage'a. Dobra, nie dostałem od tego działka. Fuck, ale od niego już dostałem. No i dobra. To nie było proste, okej? To w ogóle nie było łatwe. Ja nie wiem, czy bym sobie nie nakopał jakiś ród i tu po prostu nie wrócił. Ta, chyba tak zrobię. Tam dwieście pięćdziesiąt kosztowała ta zbroja? Chyba coś w tym stylu. A to zawsze jedno więcej życia, a teraz problem trochę z tym jest. No na pewno nie tędy, nie? Chyba bardziej tam po lewej. Jak chcę pokopać. A chwila, nie tylko pokopać. Ej, czekajcie, przecież to jeszcze było do odkrycia, no właśnie. I to pewnie do tego drugiego miejsca, gdzie mamy iść. Coś ciekawego było. Tutaj nie ma zwykłej kopalni, zapomniałem. No to zajebiście, nie? Mhm. Fajnie, że przyjąłem już jakieś trzysta tysięcy hitów. Gra zaczyna być naprawdę bardzo ciężka. I czasami mi się to po prostu nie podoba. A najbardziej to, że mam dwa życia już, nie? Ej, naprawdę zaczęło być bardzo ciężko. Od początku tej gry nie narzekałem na poziom trudności, bo był w porządku. A teraz zaczęło być ciężko. Ech, dobra, ale wiemy już, o co chodzi w tej i w tej drodze. I tu, i tu musimy jakby przejść taki, nazwijmy to labirynt. Przydałaby nam się kasa, żeby ulepszyć no chociaż to jedno życie, nie? Zawsze te siedem zamiast sześciu byłoby lepiej. Ja nie wiem, skąd pozyskać te sto, sto czterdzieści dolców. Mamy pięćdziesiąt procent boosta, więc tak naprawdę wystarczyłoby nam jakaś stówka i te czterdzieści, nie, sto... No dobra, tak czy inaczej po prostu trochę byśmy pokopali, a tu nie ma nigdzie ród.
Jakieś pojedyncze ewentualnie pozostawiałem, ale to takie... Mm. Dobra, ee, e, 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 idziemy tędy. Teraz to przejdę, bo wiem, o co chodzi. Ja próbowałem spaść po prostu. Ja próbowałem zamortyzować upadek, a okazuje się, że tam trzeba po prostu na sam koniec użyć jetpacka. Lecimy. No i dobra, to chociaż nie straciliśmy trzy żyć, trzech żyć, tylko jedno. No kurde, dostaliśmy. Do, no, a już się ucieszyłem. To świetnie. Jakaś regeneracja, coś? Jest. Dolecieliśmy. Mamy regenerację. Jest, zębatka. O, jak dobrze. I kasa, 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 więcej. Stówka. O to chodziło. Wydostańcie mnie stąd. Okej, to było tylko coś takiego, ta? Czyli tam trzeba jakoś inaczej przejść. A to ciekawe w sumie, że inaczej. Bo nie mam pomysłu jak. No, dobrze było tu wlecieć. Ja chciałem sprawdzić, czy tu jest po prostu jakaś droga. Albo coś takiego, więc w sumie wyszło. Jak się tam dostać na lewo, to mnie ciekawi. Stąd chyba? Gdzieś tutaj na lewo się wkopać i dopiero iść? Nie wiem, nie wiem. Jakoś nas na pewno gra poprowadzi trochę. Dobra, ale tu nic nie ma, nie? Czy czekaj, czy jest? My to skopaliśmy? Tak, skopaliśmy chyba. Dobra. Pyk. Pyk, może coś za zębatki też kupimy. Sprzedamy sobie nasz łup. Nie wiem, czy plus pięćdziesiąt procent to wyjdzie. sto i pięćdziesiąt procent to sto pięćdziesiąt dostaniemy, nie? A, bo dwieście dostaliśmy, no tak. Czyli trzy setki, no to świetnie. Nie wiem, czemu my założyłem, że stówkę mamy. Ale potrzebujemy tego koniecznie. When the jet engine overheats, keep holding A to reduce your fall speed. Dobra, niech będzie. Speed so just... Eee... O.
Makes your pressure bombs shatter even harder rocks than before. Okej, czyli pewnie też te, co niszczyliśmy wiertłem, by niszczyły, nie? Przydatne. Deflects the first projectile that hits you, takes... O, o, to by nas ratowało w tylu sytuacjach, nie? Has a chance of spawning an extra health orb from enemies defeated with the pickaxe. O. Mm. Mech. Mech. To chyba najfajniejsze, co sobie kupimy, nie? Już te dwie rzeczy też byśmy mogli kupić teraz, no ale trudno. Zostawimy. A jeszcze jedno tylko. A właśnie, o, tutaj jest jetpack. To last longer. Mhm. siedemset pięćdziesiąt. Mnóstwo, mnóstwo kasy. Nie stać nas na takie rzeczy. Ale to jest ostatni przedmiot do ulepszania, nie? Ta. Czyli teraz jakieś pasywne rzeczy ewentualnie, ale tak to ekwipunek mamy jakby skończony, nie? Potrzebujemy czternastego poziomu, to jeszcze trochę. Może co, plecak sobie ulepszymy? Nie wiem. Nie wiem w sumie. Dobra, no dostańmy się tutaj. Tam na lewo. Jak to działa to z tym piórkiem? A, dobra. To jest to, że jak będziemy... To, że chciałem zamortyzować upadek. Trzymać, nawet jak będzie przegrzany, to sobie opadniemy w spokoju. No i to jest jeszcze ta... A, po prostu wlecieć. No i dobra, i będziemy mieli w ogóle to ulepszenie. Ja nie wiem, czy sobie nie wrócimy i sobie nie, go nie kupimy, no bo przyda nam się, nie? Nie będziemy dostawać raz hita, a to jest mega mocne, nie? No tak. Z trzydzieści sekund możemy nawet czekać i w ten sposób unikać jakiegokolwiek tam damage'a. W ogóle ile, ile mamy już tego poulepszane? Wbijamy i idziemy. Dobra. No i co? No i idziemy. E, aha, bo mi się pad odłączył. Chwila. Zajebiście. Świetnie. O, działa. Dobra, no to co, idziemy dalej. Próbujemy teraz co zrobić z naszym skillem co trzydzieści sekund. Przepinamy się najpierw tu. Dobra, łatwo. No i nie dostać głupio damage'a już na starcie. Pamiętajmy, że od lawy też możemy lawę tapnąć raz. I nam się nic nie stanie. Dobra. Dobra, bez większych problemów. Początek sam.
Dobra, ej, na razie jest świetnie, bo już jeszcze nie straciliśmy życia, jeszcze nie dostaliśmy jakby. Aż powiedziałem. <laughs> Dobra, i tak jest świetnie. O, lawę możemy przyjąć na chwilę. Nie. Teraz straciliśmy mnóstwo życia, nie? Ale dobra, dobra, i tak jest git, i tak jest okej. Jesteśmy tutaj. To coś, co trzydzieści sekund <laughs> średnio działa. Eee, nie chcę tam jeszcze schodzić, bo... No właśnie, bo tu jeszcze są rzeczy, a... Tam wygląda, jakby była dalej historia jakaś. Historia, co ja powiedziałem? Dalej fabuła, no. Nie wiadomo, o co chodzi. Tutaj byśmy się nie dostali bez większego zasięgu. W sensie, gdybyśmy nie ulepszali tego działka, bo myślę, że na drugim poziomie jeszcze byśmy dali radę. Ale nie wiadomo. Dobra, to schodzimy. I sobie zejdziemy w ten sposób chyba, nie? Pam, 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 pam. Pam, pam, pam. Bardzo fajna opcja w jetpacku. Nie powiem, że nie. No i mamy szybik. Myk. Nic tu nie ma, nie, po drugiej raczej też nie. Dobra, no to idziemy. Tutaj mamy rudę. O kurczaczki pieczone, diament. Mega fajnie. To mi się podoba. Diament, świetnie, po prostu zajebiście. Cokolwiek robi ten blok. Okej, spada tak jak tamten, tylko... Ta, tylko... Tylko wygląda bardziej agresywnie. Plutonizm. O nie, tam... Tam ta jakaś ruda nam utknęła w wodzie. W wodzie. W lawie. Dobra. No tutaj tak średnio możemy się wbić niestety. A, no to mam pomysł już. Myk. Jeszcze drugi. I mamy wnękę. Złapałem. Też. Uuu, Meteor Rock. Jak jesteśmy nisko? Okej, jesteśmy blisko tego. Nara. Osiągnięcie. Kill two enemies with one crushing rock. O, no i świetnie. Zabiliśmy dwóch. Dwóch jednym kamieniem. Nie!
Potrzebowałem go. Ja go po prostu potrzebowałem, ta? Idę to wszystko teraz zwrócić i se zregeneruję H P. A w ogóle powiedzieć wam ciekawostkę, że więcej jest samolotów w wodzie niż łodzi podwodnych w powietrzu. Teraz już wiecie. Nie ma za co. Nie wiem, co by tu kupić. Dalej shielda jakoś raczej za bardzo nie chcę, nie? A też plecak. Po co komu plecak? Mamy trochę tego miejsca jednak. Albo wiecie co? Zostawię. Pooszczędzam. Na lepszy jetpack. Tak, na lepszy jetpack. Dokładnie tak. Tutaj. Że dużo tych miejscówek jest. Mam nadzieję tylko, że ten upgrade będzie taki masywny, bo... Bo jednak to będzie trochę golda. O kurczę. A to, żebym wpadł. No jeszcze to se zniszczyłem. Jest, dobra. I nie wpadłem do lawy. Czyli to jest problem, że ja tam zostaję jakby, nie? Przez ten fakt. Przez ten fakt, że nie mogę jakby wystartować. No, wiadomo o co chodzi. Ciężko jest wylecieć z tej lawy, no. Dobra, już mam wyrąbane w tą rundę. Chodź ty. Ja powinienem go stąd zniszczyć. Ale mam jeszcze... Nie! Nie, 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 nie! Zapominam, że mam hak. Ja zapominam, że mam hak. Przyzwyczaiłem się już ty tylko do tej mechaniki. Kurde, za daleko poleciał. Chodź ty. No, zajebiście. Wyleć tędy. Dobra.
No, to nie wyjdzie. Jakoś to trzeba ogarnąć. On się tu respi w kółko. Dobra, to już wiem nawet jak. Stąd. No kurde! Co za pośledzeniec. No ta, jeszcze w lawę wpadnij. Chodź tędy i chodź do mnie. Tędy, głupku. No nie, to nie ma takiego wybuchu dużego. Dobra, nowy plan. Chodź. Wybuchnie mnie po prostu. Ja w niego wlecę. Łatwo. Nie wiem, co z tymi trzydziestoma sekundami, to coś nie działa. <laughs> Ach, ale jesteśmy w jaskini. Co prawda dwa życia, to mnie niepokoi, ale... Co ja poradzę? O, żebym zajebiście zrobił, nie? Jeszcze mniej życia mi zostawcie. Aha, bo to jeszcze przełączę, no tak. Dobra, rozumiem. Dam radę na tym jednym życiu. Chyba. Topas. A może nie? Kto to wie? Okej. A i teraz możemy sobie poniszczyć, nie? Tak. No i łatwo. Jeszcze jest ten dźwięk, że mam mało H P. No, mogło być coś innego niż światło, ale... Też jest git. A, to dlatego jest... Dobra, dobra, to, fa to fajne. Za mocno, okej. To będzie ciężkie. Dało radę. A, i nacisnęło przycisk, no tak. Ja tak mówię, co się stało? Dobra, i tu takie samo, nie? Zajebiste, po prostu tak uwielbiam tę grę, naprawdę. Ja to powiem jeszcze raz, polecam serdecznie. Tu na spokojnie sobie przelecimy. Nie, za daleko. To na styk będzie. To coś będzie na styk. Czyli teraz na przykład wyłączamy, wyłączamy i włączamy.
No. Nie, nie, ale ja to zapauzowałem. Dobra, i włączamy. I to samo. Aha, bo tego ostatniego nie jesteśmy w stanie wyłączyć. Ej, no to takie trochę R N G. Nie, no dobra, nie R N G, bo możemy zatrzymać na końcu i to ogarnąć. Ej, to jakoś tak dziwnie działa ta dźwignia. Nie, po prostu za dużo razy klikam. Teraz damy radę. Teraz się pyk spada, hamujemy. To się już zaczęło, więc... Dobra, i teraz tak. Jak za-, jak będzie się trząsło, od razu rzucam. Teraz. Łatwo. Mamy to. Dobra. I mamy drugie. Przechodzimy. Tada! I mamy zębatkę. I pewnie jeszcze gdzieś był artefakt, którego nie znaleźliśmy. Czyli jak kurde zawsze. Nic nowego. A znając życie jest jedno i na jednej z tych śmiercionośnych plansz, do których możemy zginąć jakieś osiem razy. W których możemy zginąć jakieś osiem razy. Jest tu jakieś przejście magiczne, tajemne? Hmm. Niezbyt. A w tym drugim? Tak bez artefaktu to nie wierzę, żeby było pomieszczenie bez artefaktu. No właśnie, widzę, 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 widzę to. Dobra, tylko chwila. Nie, tak będzie łatwiej. Hmm. Nie wiem, jak to ogarnąć. Że z boksem? Dobra, wrócimy tu jeszcze. A jeszcze kiedyś wrócimy. A tymczasem wychodzimy stąd.
I wracamy na początek. No mamy tą zębatkę, to wychodzimy, nie? No niestety, nie wzięliśmy tego artefaktu, no ale... Jak było widać, lekki problem. Dobra, daleko to jest. No dobra, no jak tu się dostaniemy, tylko ja bym przyszedł do szybu, bo z moim życiem jest jak jest. No, nie wiem, czy tam się po prostu nie wrócę, no. Sobie zespeedrunujemy to za chwilę. Nawet to wykopię, nie? Nie gadaj, że to był jakiś... Dobra, wrócę po ciebie. Czymkolwiek byłeś. Wrócę po ciebie. Dobra, dajcie mi sekundę. Ja idę tu. Nie wiem, czy to się nie... Czy to nie zniknie. Oby nie, bo chyba to nie znikało z tego, co pamiętam. Dobra, jest trochę kasy, fajnie, bardzo przyjemnie. Dzięki. Ja już wracam tam. Do widzenia. Teraz trzeba będzie lawę sprawdzić i gdzie to było jeszcze, nie? Trochę dalej, nie? Tutaj gdzieś. Jest? No właśnie, bo to było coś takiego niesamowitego, nie? Jest jakiś bismów za siedemdziesiąt. Straciliśmy co prawda trzy życia, ale już nie będę wracał. Zmieniam zdanie. Już nie będę wracał. Blisko było. <laughs> Bardzo blisko. Właśnie będę wracał, bo to jakaś jeszcze takiej rzadkiej rudy jak to coś nie miałem nigdy. A to jest za siedemdziesiąt. Bonus pięćdziesiąt procent. Więc sześćset dziewięćdziesiąt dziewięć na naszym koncie. Co ja robię? Czemu tutaj? Tutaj, The Grand Lava River. Lecimy do tej właśnie rzeki z lawy. No nie... No. Nie da się powiedzieć, że nie, ale mnie zdenerwowało. Jeszcze jeden może, żeby trochę bardziej to rozkopać jeszcze. No, chodź, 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 chodź. Ej, to nawet na nich mogliśmy się wyleczyć w sumie. No to nieważne. Nara. Ty wywalaj. Tylko nie wiem, czy sobie tam nie zniszczyłem tego podłoża. Trudno. Nie. Aj. Leć.
Co my tu mamy? Uno botani... Nie, nie wiem co to. Dostałem trochę. Nie fajnie. Unik. Łap. Nara. Fajnie jakby tu stanął, to ja go wrzucę do lawy, nie? Proszę, proszę, wejdź tu. Nie! Miałeś spaść. Ej, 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 to jak nie wpadł. No, wpadłeś teraz. Eee, my byliśmy w tej jaskini, dobra. Leci, lecimy dalej w takim razie. Ała. Ono tu. Żebyś mi... A, wykopał. Łatwo. Tylko ten Bluestone chyba tam wpadł, niestety. Zdarza się. Będę musiał z tym żyć. Weź se w to porzucaj. A, to, już porzu- to żeś porzucał. Dobra. No i wykopiemy tą rudę, jakaś ważna. No fajna, fajna, no ale nie będziemy nurkować w lawie po nią. Nara. Żegnaj. To jeszcze sobie wydobędziemy. Meteor Rock. O, Bismuth. Świetnie. Ała. A mi głupi. Dobra. Trochę życia odzyskaliśmy. Dobra. Łatwo. Tu sobie tak zrobimy, bo czemu nie? Dobra, idziemy dalej. O, nie wiem, jak to się samo zniszczyło. Ała! Gościu, teraz muszę się wyleczyć na czymś. No tylko jak? O kurde! <laughs> Kill an enemy with its own projectile. No i fajnie, dobra, czyli to tak działa. Czyli tylko te takie odbijane, czyli strzałki będzie mi... No i w sumie tyle. Strzałki i te włócznie jak na razie, no. Niezbyt dużo. Dobra, no faktycznie ta tarcza byłaby mocna, nie? Bo to nie dostawanie hitu nigdy. Jesteś ostrożnym graczem, a ja w miarę jestem. To bym żył wiecznie. No bo jednak dostaję hita właśnie tak coś co jakieś trzydzieści sekund, nie?
Dobra, mamy szyb. Odblokujmy od razu. Przejście jest po drugiej stronie, czyli jakby jeszcze taka jedna rzeka do pokonania jest. Mm. No i dobra. Okej. Półtora życia, to mi się nie podoba. Dobra, trochę expa. Wracam do szybu, bo odłożę sobie rzeczy i wydaje mi się, że zakończymy ten odcinek, ale nie, nie, ja nic nie mówiłem, ponieważ jeszcze jedna rzecz, ważna, ważna rzecz, czyli da, damy mu to, to jest mnóstwo kasy, sto pięćdziesiąt trzy i pięćdziesiąt procent, dwieście dwadzieścia pięć, coś koło tego, dwieście dwadzieścia dziewięć i kupimy upgrade. I kupimy do... Chwila, sprawdźmy to. Tutaj dolatuje. A teraz z tym... No to wielka mi różnica. Jak naprawdę tyle? Ja, chyba sobie jaja robicie. Dobra, i w następnym odcinku pobiegniemy tam na lewo, bo jestem ciekaw, czy tam możemy coś znaleźć. No to trzymajcie się, łapka w górę mile widziana, cześć.